Moi drodzy, słuchacie audycji Odcinek Specjalny, a my mamy już telefoniczne połączenie z Marcinem Rybakiem. Cześć Marcinie.
Witam Cię serdecznie i witam wszystkich, którzy nas słuchają.
Wszyscy nas e, słuchają i te osoby, które nas słuchają, są naturalnie zainteresowane no, sportami motorowymi. Myślę, że nasi słuchacze są słuchaczami no, często nieprzypadkowymi, ale mamy także słuchaczy, których chcemy zachęcić do tego, aby sporty motorowe jakoś zagościły w ich, w ich życiu, troszeczkę w ich hobby. A rozmawiamy, moi drodzy, z Marcinem Rybakiem, który jest doskonałym y, przykładem człowieka, który ma pasję i który tę pasję wykorzystuje podczas rajdów samochodowych, ale jak się okazuje, nie tylko rajdów samochodowych, bo też różnych innych dyscyplin sportów samochodowych, prawda? Fotografujesz e, motorsport.
Tak, fotogra- zawodowo fotografuję motorsport od, no już dwójka z przodu jest, bo to jest dwadzieścia jeden lat, kiedy złapałem pierwszy raz um, aparat na jakichś zawodach motorsportowych. Natomiast no, apetyt rośnie w miarę jedzenia i, i na początku były to nasze krajowe rajdy, potem się rozwinęło w Mistrzostwa Świata, w których jestem od osiemnastu lat. Natomiast, no, tak jak powiedziałem, apetyt rośnie w miarę jedzenia i pojawiła się między innymi Formuła jeden, a w tej chwili robię cały sezon D T M z Robertem Kubicą, także kolejny, kolejny kamyczek do ogródka pod tytułem Doświadczenie i naprawdę bardzo ciekawa seria.
No właśnie, to jest, to jest świetna sprawa i myślę, że od tego, Marcinie, możemy zacząć, no bo nieprzypadkowo też dzwonimy w ten piątek i jesteś świeżo po treningu, prawda? Treningu, no jakże ważnej e, serii wyścigowej dla, dla Polaków, bo myślę, że oczy wielu, wielu Polaków są właśnie skierowane w stronę D T M-u, prawda?
E, tak, jak najbardziej. Dosłownie myślę, że mniej niż dziesięć minut temu e, wszystkie samochody D T M zjechały do boksów po takim okrążeniu wybiegowym, gdzie jeszcze były trenowane starty. W tej chwili wyjechała jakaś seria towarzysząca, bodajże Lotus, Lotus Cup tutaj krajów Beneluxu.
Mhm.
Natomiast no, dzień się już chyli ku końcowi i tak naprawdę pomalutku, pomalutku tutaj ludzie już zaczynają szykować się do wyjazdu. No ale tak, ale emocje jeszcze nie opadły.
Emocje nie opadły i myślę, że te emocje będą, będą rosnąć, ponieważ D T M to, no, szczególnie dla naszych zachodnich sąsiadów, niezwykle, niezwykle ważna seria, prawda?
Tak, jak najbardziej. I myślę, że nie tylko dla naszych zachodnich sąsiadów, bo ja pamiętam czas, kiedy naprawdę D T M to było, to było coś, to była taka trochę inna Formuła jeden, kiedy ścigało.
Taka Formuła jeden z dachem, prawda? Tak możemy nazwać chyba tę serię, prawda?
Tak, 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 tak. Tak, była to walka już nawet nie, nie na przysłowiową gazetę, tylko po prostu tam leciały wióry, e, urywały się elementy karoserii, dochodziło do rękoczynów niejednokrotnie w trakcie wyścigu, po wyścigu. No była to niesamowicie emocjonująca seria i ja się tak naprawdę wychowałem po części na, na serii D T M, kiedy jeździły B M W E trzydzieści, Mercedesy sto dziewięćdziesiąt, e, No moim takim absolutnie ulubionym samochodem w historii to jest Alfa Romeo sto pięćdziesiąt pięć, która miałem okazję, tak, tak, absolutnie, miałem okazję ją ostatnio oglądać na torze Nürburgring, kiedy startowała taka seria D T M Legends, gdzie startują naprawdę samochody, na których nazwiska to nie jest tylko naklejka, tylko to są faktycznie samochody, którymi startował Johnny Cecotto, Frank Biela, Klaus Ludwig, no, na, naprawdę legendy.
To klasyka, klasyka, prawda? Mhm.
No i właśnie między innymi, między innymi miałem okazję zobaczyć e, tę Alfę, która jest przygotowana absolutnie topowo i tak jak za swoich najlepszych czasów kręci się te dwanaście tysięcy obrotów. No i to naprawdę potrafi zjeżyć skórę na plecach niesamowicie.
No to robi niesamowite, niesamowite wrażenie. W ogóle mam, mam takie wrażenie, że kiedyś samochody, wyścigowe samochody rajdowe brzmiały no ciut lepiej, prawda? I, i te różne normy były, były troszeczkę przesunięte w inną stronę, takie, takie mam wrażenie. E, I te samochody dzisiaj odświeżone, ale też no, pracujące na miarę swoich możliwości, bardzo wysokich możliwości, także ówczesnych, no potrafią e, naprawdę zachwycać.
Wiesz co, tak naprawdę jest, jeżeli, jeżeli potrafimy wyłowić ten element takiego naprawdę topowego performance'u, które te samochody reprezentują, no to umówmy się, że czy to jest tak jak do zeszłego sezonu był to silnik V osiem serii D T M, wolnossący, no, na pewno brzmiący może bardziej egzotycznie niż, niż to, co mamy w tej chwili, natomiast z drugiej strony w tym momencie, mimo że jest to silnik czterocylindrowy, turbodoładowany, ale tak naprawdę jest to ponad sto koni więcej w tym momencie, więc no jeżeli mielibyśmy tylko zostać melomanami i słuchać dźwięku silnika, no to równie dobrze moglibyśmy pójść sobie na hamownię i na hamowni tego słuchać, natomiast samochody bieżące tegoroczne serii D T M, no jest to absolutnie top tego, co można zobaczyć, jeśli chodzi o pojazdy ścigające się z dachem.
Mhm. Mhm. Tak, no i to jest zdecydowanie też zacięta walka, to jest to, co obserwujemy. No, niestety z poziomu komputerów, telewizorów. No ale powiedz, czy jest coś takiego, co, co, co ciebie, człowieka, który myślę widział bardzo wiele tak zwanych akcji na, na, na przeróżnych rajdach, zawodach sportowych, czy jest coś, co ciebie jakoś zaskoczyło podczas tegorocznych D T M-ów?
Wiesz co? Wiesz co? Tak, na pewno zaskoczyło mnie kilka rzeczy takich stricte sportowych, bo zarówno ja nie spodziewałem się takiego poziomu do, docisku, jaki generują te samochody, bo to, co one są w stanie wykonać na szybkich łukach, to naprawdę no, kolejnym levelem to już są single-seatery i, i i bolidy, które znamy z serii towarzyszących F jeden.
Mhm.
To jest niesamowite, bo, bo zarówno ten system D R S, który, który mają te samochody w momencie, kiedy one zamykają, znaczy zamykają, kiedy stawiają bardziej do pionu tylne skrzydło i zaczynają hamować, to no naprawdę trzeba przełączyć myślenie z tego, co sobie wyobrażamy, jak samochód z dachem, taki prawdziwy, zwykły, znany z ulic może, może zrobić. Te samochody tutaj trochę, trochę nam naginają prawa fizyki, bo hamowania czy, czy właśnie wejścia w takie szybkie łuki, no to jest coś naprawdę niesamowitego.
Mhm.
Ja mam ten, ten bonus, tę przyjemność, że mimo że media są bardzo ograniczone, już nie mówiąc o tym, że nie ma kibiców na torach, to jest dość, dość przykre, bo, bo straszące trybuny to jest jedno, ale ta cisza, która pojawia się, kiedy auta ustawiają się na gridzie, no to nie jest to, o co chodzi w motorsporcie, ale przeżyjemy to. Myślę, że lada chwila wróci wszystko do jako takiej normy i do, do tego, co znamy.
Mhm.
Natomiast no nie ukrywam, że oglądanie tych samochodów z bliska, naprawdę z bliska, robi piorunujące wrażenie i, i szczerze mówiąc, dla mnie jest to rzecz pewnego rodzaju spełnienie marzeń, dlatego że będąc dzieciakiem i oglądając jakieś relacje telewizji satelitarnej e, związane z D T M-em, zawsze marzyłem o tym, żeby pojechać i być jakimś tam, wiesz co, nawet, nawet nie tyle blisko, co być takim trybikiem, czyli przekroczyć tę granicę, kiedy nie jestem tutaj, bo mogę, tylko jestem tutaj, bo jestem elementem tego wydarzenia.
Być blisko tego, prawda? Być blisko tego, tego, co się dzieje. Mhm.
Pracuję cały sezon, w związku z czym mogę być naprawdę bardzo, bardzo blisko i podejrzeć, ewentualnie dotknąć takich tematów, które są no nie, to totalnie już po tej drugiej stronie kurtyny.
Zdecydowanie, zdecydowanie.
I, i to jest e, tak, spełnienie marzeń takich typowo dziecięcych e, sprzed wielu, wielu lat, natomiast również zawodowo e, bardzo doceniam to, jak wysokiej klasy są to zawody, jak bardzo zaawansowana e, logistycznie i P R-owo jest to seria, dlatego że no, niewiele to ustępuje wszystko temu, co znamy z Formuły jeden, a jednocześnie z drugiej strony jest to seria, która jest dużo bardziej przyjazna i, i nie jest to tak sterylny i tak hermetyczny świat jak Formuła jeden.
To spełnienie marzeń. Mhm. A to też ważne i to też ważne w kontekście pracy, pracy, którą wykonujesz. No i mamy rodzynka w tej, w tej serii, w serii D T M. Mamy Roberta Kubicę, mamy zespół Orlen Teamu, który no, zdecydował się i Robert Kubica zdecydował się na, na trudny krok, myślę, dosyć ryzykowny krok, bo to nie jest seria łatwa dla debiutantów w tej serii, chociaż Robert Kubica kierowcą doświadczonym jest ogromnie, przeogromnie, natomiast w momencie bardzo mocno ograniczonych przedsezonowych treningów to nie lada wyzwanie. Powiedz, jak, jak Robert z twojej perspektywy spisuje się w tej serii?
Um, szczerze mówiąc, to ja Roberta za jego zaciętość i za jego determinację podziwiam od bardzo długiego czasu i to nie mówię tutaj od, od czasu, kiedy mam okazję z nim współpracować, tylko od czasu, kiedy jeszcze ścigał się przed Formułą jeden w, w niższych kategoriach, ponieważ um, u niego nie ma dróg na skróty. Jeżeli, jeżeli podjął się wyzwania, jakim jest D T M, a tak jak powiedziałeś, dla debiutantów, dla osób, które nie mają doświadczenia podobnej, a tak naprawdę musiałyby mieć doświadczenie w tej samej klasie, ponieważ o podobieństwach nie możemy mówić nawet jeżeli chodzi o kategorię, nie wiem, G T, czy, czy, czy jakieś tego typu kategorie ścigające się na świecie.
To taka zupełnie inna bajka, można powiedzieć. Totalnie, totalnie nowe wyzwania.
Tak, tak, tak. Te, sam, te samochody tak naprawdę, w ogóle nazwa samochód, na, um, jeśli chodzi o, o klas, Class One, która się ściga w D T M-ie, to jest trochę na wyrost, dlatego że tak naprawdę jest to bolid, który tylko jest oblepiony kawałkami kewlaru i włókna węglowego, które przypominają karoserię.
Mhm.
Natomiast patrząc na ten samochód, kiedy on już stoi w garażu, kiedy um, zasuwa się, um, zasuwają się bramy garażowe i mechanicy mogą ten samochód rozebrać, no ja szczerze mówiąc, kiedy zobaczyłem pierwszy raz ten samochód na testach um, na Nürburgringu latem tego roku, no, dla mnie to były kompletne klocki Lego. Ten, ten samochód to jest tak naprawdę, można go rozebrać do poziomu węglowego monokok, które wygląda tak samo jak w bolidach.
Mhm.
I tylko kwestia tego, że, że ma to przypominać później w wypadku Roberta, tak, B M W M cztery, to, to jest, to jest jedyna rzecz, która jest wspólna, ale tak naprawdę poziom zaawansowania jest absolutnie kosmiczny.
Samochód drogowy, tak, to, to, to wtedy... Mhm. No, mamy nadzieję, że, mamy nadzieję, że seria D T M będzie kontynuować swoją, swoją przyszłość, tak to nazwijmy, i ta przyszłość będzie dobra. Moi drodzy, rozmawiałem z Marcinem Rybakiem, który znajduje się na torze wyścigowym, stąd to, ten, ten piękny podkład dźwiękowy i powiem ci, no, niesamowite masz miejsce pracy, prawda?
Jest to tak, w tym momencie siedzę akurat w biurze prasowym na jego skraju, gdzie możemy sobie spokojnie porozmawiać, ponieważ biuro prasowe w tym roku wygląda troszeczkę inaczej niż ja do tego przywykłem, ponieważ znam, znam obiekty niektóre, na których mam, mam możliwość pracować.
Mhm.
I kiedy wchodzę do, do biura, w którym jest dwieście krzeseł, a, a tak naprawdę siedzi tam piętnaście osób, no to umówmy się, że Momentalnie czujesz, momentalnie czuję, że coś jest nie tak. Natomiast z drugiej strony, tak jak powiedziałeś, no mogę, mogę w tym momencie z laptopa sobie wyjrzeć i zobaczyć chłopaków ścigających się w Lotusach a tutaj w swoim pucharowym wyścigu. A chwilę wcześniej siedząc też i obrabiając i przygotowując zdjęcia do wysyłki, miałem okazję też patrzeć, bo trzeba o tym powiedzieć głośno, jak ściga się tutaj drugi nasz reprezentant przy okazji właśnie zawodów D T M, czyli D T M Trophy, Janek Kisiel.
Mhm.
I, i to
Któremu też świetnie w tej serii idzie, prawda? To jest bardzo utalentowany kierowca.
tak, tak, absolutnie. Dokładnie. I, i wiesz, z takiego już nawet może nie tyle e, patriotycznego punktu widzenia, ale naprawdę jest to kurczę niesamowicie przyjemne, że e, mamy, mamy czym się pochwalić. To nie jest, to nie jest kwestia tego, że sobie wymyślił, wymyślił Janek tutaj start. On po prostu ma swój bardzo jasno określony cel i do niego dąży krok po kroku. I, i nawet nie śledząc na bieżąco na torze, ponieważ nie jestem w stanie być w dwóch miejscach jednocześnie, ale śledząc to na, na monitorze, jeśli chodzi o, o telemetrię i czasy i patrząc przez okno, jak to wszystko wygląda, no i naprawdę można być dumnym z tego, jak, jak, to, jak to się wszystko rozwija.
Oczywiście i mocno trzymamy kciuki także za Janka Kisiela i, i mam nadzieję, że, że Robert Kubica no także tutaj mm, będzie w stanie pokazać, e, na co jego stać i, i to doświadczenie, które zdobywa tak naprawdę od początku tego sezonu, że ono no, w tej samej końcówce sezonu jakoś zaprocentuje. E, no i zobaczymy, jak, jak będzie wyglądał też przyszły rok, jeżeli chodzi o Roberta Kubicę, prawda?
Tak, tak, tak. No na razie wszystkie drzwi są otwarte, wszystkie karty leżą na stole i, i absolutnie nie wiem nic więcej niż, niż jest to mówione oficjalnie. Natomiast patrząc na to, ponieważ trzy tygodnie temu miałem okazję być na konferencji prasowej, gdzie Gerhard Berger, który jest odpowiedzialny za serię D T M, opowiadał o tym, jak będzie wyglądało przyszłoroczne D T M i jak będzie wyglądała ta rywalizacja. To śmiem twierdzić, że mimo że nie będzie to aż tak kosmicznie zaawansowany poziom, będzie to seria, która na pewno zrobi, zrobi dobrą robotę, jeśli chodzi o widowisko i śmiem również twierdzić, że będzie dużo więcej samochodów startowało, ponieważ będzie to kategoria G T trzy plus, czyli to, co, to, co znamy z torów z serii G T, ale odrobinę mocniejsze, odrobinę lżejsze, z pewnymi tam dodatkami typu push to pass.
Mhm.
Na pewno, na pewno będzie to niesamowicie widowiskowe.
No i myślę, że w tym, w tym momencie też seria D T M za bardzo nie ma wyboru. Musi się otworzyć na większą ilość zawodników, prawda?
Absolutnie tak. Raz, że największą liczbę zawodników, dwa, że kategoria G T trzy, która, która za moment zastąpi te samochody, które znamy w tym momencie, Jest obsadzona przez dużo większą liczbę producentów i to jest bardzo, bardzo istotne, dlatego że w tym momencie mamy Audi, które się wycofuje, B M W, które tak naprawdę też no niby pozostaje, ale tak naprawdę samo nie pociągnie tej serii, ale już za oknem, za oknem czeka chociażby Bentley, jest Aston Martin, są samochody japońskie, które ścigają się w kategorii G T w Japonii, które teoretycznie byłyby w stanie, byłyby w stanie rywalizować również w Europie i naprawdę ja liczę na to, że to będzie seria, która złapie drugi oddech i, i będzie co oglądać.
I na to, na to liczymy, no i mam nadzieję, że będziemy mieli tutaj no także polskie wątki tego, tego serialu, serialu D T M. Taką, myślę, wszyscy mamy nadzieję, prawda?
Jest kilku chłopaków, którzy zasługują na to, żeby spróbować. Ja nie mówię o tym, żeby od razu tutaj próbowali zawojować świat, ale spróbować przejechać sezon, porównać się z naprawdę no, genialnymi kierowcami, bo, bo ten poziom, który oni reprezentują, no to myślę, że oni są na takim poziomie umiejętności, na jakim zaawansowania są poziomie samochody. Także chłopaki, którzy tłuką się tutaj o, o tytuły, w jeden weekend jadą zawody D T M na Nürburgringu, za moment startują w dwudziestu czterech godzinach innym samochodem i też są w czołówce. No to jest naprawdę, naprawdę poziom, który absolutnie wyjątkowy, bo, bo, bo tak trzeba do tego podejść.
Dokładnie. I to jest, to jest taka rzecz i taka chwila, za którą, no myślę, warto, na którą warto czekać i za którą warto trzymać kciuki. No i Marcinie, chciałem jeszcze zapytać o rajdy samochodowe, ale czas nam nieubłagalnie, nieubłagalnie leci i to leci bardzo, bardzo szybko i myślę, że no po prostu umówimy się na kolejną rozmowę telefoniczną. Co ty na to?
Jak najbardziej. Wiesz, wiesz, że ja na temat rajdów mogę mówić stanowczo za długo i jakbyśmy zaczęli, to, to obawiam się, że audycja by się przeciągnęła do późnego wieczora.
Dokładnie tak, wtedy musimy się umówić na dłużej niż piętnaście minut, ale przed nami jeszcze rozmowy z Grześkiem Grzybem i z Robertem Lutym. Marcinie, a tobie bardzo, bardzo dziękuję. Dziękuję ci za no, ten świetny podkład także dźwiękowy i, i, i oczywiście twoje eksperckie zdanie.
Ja również. Wiesz co, akurat to nie moja, to nie moja zasługa, natomiast jak tylko skończy się, jak tylko skończy się wyścig, ja idę z kolei na taką prywatną wycieczkę na zakręt, na którym zginął Gilles Villeneuve, bo dla mnie jest to miejsce absolutnie wyjątkowe i, i będę miał chwilę takiego emocjonalnego chilloutu.
To tej chwili, tej chwili tobie, Marcinie, życzymy i, i bardzo dziękuję ci raz jeszcze za, za rozmowę, za możliwość tego połączenia w tych jakże trudnych, jakże czasach, które, które stawiają przed nami takie wyzwania.
Tak. Tak, ja serdecznie korzystam, korzystam z okazji, serdecznie pozdrawiam Grześka Grzyba, także mam nadzieję, że, że też opowie coś ciekawego. Ja będę słuchał, ponieważ zaraz odpalam sobie słuchawki i, i będę, będę na linii.
Świetnie, dziękujemy ci bardzo.
Dzięki.
Marcin Rybak był naszym gościem w audycji Odcinek Specjalny. Dziękuję, dziękuję ci za rozmowę, a my za chwilkę wracamy i wracamy z Grzegorzem Grzybem.